Dzień dobry, dzień dobry. Witaj w kolejnym odcinku Pigułek Maturalnych, w których przygotowałam dzisiaj nierówności liniowe. Są to nierówności, które występują w zadaniach zamkniętych egzaminu maturalnego z matury podstawowej. Nie są bardzo trudne. Czasem można sobie z nimi poradzić, podstawiając po prostu wyniki. Ja Ci pokażę dzisiaj formalne rozwiązania. Jest kilka typów takich zadań. Przygotowałam 5. Zapraszam serdecznie do oglądania. Natomiast jeśli nie oglądałeś jeszcze poprzednich pigułek, no to koniecznie obejrzyj całą playlistę, która pozwoli Ci powoli, stopniowo poukładać sobie wszystkie najważniejsze tematy do egzaminu maturalnego z matematyki podstawowej. Serdecznie zapraszam do oglądania. Już udostępniam ekran i działamy. Zadanie pierwsze brzmi następująco. Najmniejszą liczbą całkowitą spełniającą nierówność 5 razy 4 minus x przez 2 mniejsze od x jest liczba. Oczywiście pierwszym sposobem, jaki przychodzi do głowy, to jest po prostu sprawdzenie poszczególnych odpowiedzi, czyli jedynki, dwójki, trójki i czwórki. Natomiast ja jednak chciałabym, żebyś z dzisiejszej lekcji wyniósł umiejętność rozwiązywania nierówności liniowych, zwłaszcza że nie są bardzo trudne. W takim razie przystępujemy do pracy. Jeżeli w nierówności masz ułamki, to proponuję w pierwszym kroku tych ułamków się pozbyć, czyli mnożymy naszą nierówność przez mianownik tego ułamka po lewej stronie, czyli przez 2. To nam daje to, że po lewej stronie już nie będziemy mieć ułamka, tylko będziemy mieć 5 razy 4 minus x. Znak zostaje bez zmian, a po prawej x razy 2 to 2x. Teraz usuwamy nawias, wymnażając piątkę przez obydwa wyrażenia z nawiasu. 5 razy 4 20, odjąć 5 razy x 5x, mniejsze od 2x. Następnie do obydwu stron dołożę 5x, aby przenieść to wyrażenie minus 5x na prawo. Po lewej zostaje 20, jest mniejsze niż 2 plus 5, 7x. Dzielę obie strony przez 7, aby zostawić sobie tylko x. Mam 20 siódmych, mniejsze od x. I teraz proponuję Ci sobie to ładnie odwrócić. X i paszcza w stronę x, czyli większe od 27, a 20 siódmych to są dwie całości i 6 siódmych. W takim razie czego my szukamy? Szukamy liczb, które są większe od 2 i 6 siódmych. I ma być to najmniejsza możliwa liczba. No to z odpowiedzi, które są pasujące, to będzie na pewno trójka i czwórka, a skoro szukamy najmniejszej, no to najmniejszą z nich jest trójka. W takim razie trójka pasuje idealnie do rozwiązania i taka będzie prawidłowa odpowiedź.
Druga nierówność jest w takim zadaniu. Zbiorem rozwiązań nierówności 12 minus 5x przez 2 mniejsze od 3 razy 1 minus 1 druga x, dodać 7x jest, i tutaj masz już w odpowiedzi konkretny przedział. W takim razie przystąpmy do rozwiązania. I teraz tak, żeby nie było błędów i pomyłek w wymnażaniu, to proponuję Ci najpierw usunąć ten nawias, czyli wymnożyć 3 przez tą jedynkę i przez tą połówkę x. Lewą stronę zostawiamy bez zmian. 12 odjąć 5x przez 2 jest mniejsze od 3 razy 1 to będzie 3, odjąć 3 razy 1 druga x to są 3 drugie x. I na koniec jeszcze plus 7x. Teraz, tak jak w poprzednim przykładzie, mnożę wszystko przez 2, aby pozbyć się ułamków. I teraz tutaj zobacz, lewą stronę całą przez 2 jak pomnożę, to zostaje mi licznik 12 minus 5x. Jest mniejsze od 2 razy 3, 6, odjąć 2 razy minus 3 drugie to samo. Mianownik znika skrócony z dwójką, zostaje tylko 3 i x. I dodać 2 razy 7x, 14x. Tak wygląda prawidłowe wymnożenie przez 2. No i teraz co? Gromadzę x po jednej stronie. Ja przeważnie gromadzę je tam, gdzie jest ich więcej. Czyli w tym momencie tą piątkę przeniosłabym na prawą stronę dodawaniem. Po lewej zostanie mi tylko dwunastka. Jest mniejsza od 6, a teraz tak, minus 3x plus 14x to jest 11x i jeszcze plus 5 to będzie plus 16x. Następnie odejmuję od obu stron szóstkę, aby tutaj zniknęła. 12 minus 6 to jest 6, jest mniejsze od 16x. Dzielę obie strony przez 16. Po lewej mam 6 szesnastych, jest mniejsze od x, a 6 szesnastych po skróceniu to przecież są 3 ósme. I odwróćmy to, ale zgodnie z prawdą, x i paszcza w stronę x, czyli większe od 3 ósmych. Szukamy liczb większych od 3 ósmych. Gdybym Ci to miała zilustrować na osi, to zaznaczasz sobie liczby 3 ósme i x większe od 3 ósmych leżą na prawo od 3 ósmych, czyli tutaj. I interesuje nas ten przedział od 3 ósmych w prawo, czyli odpowiedź prawidłowa to odpowiedź D.
Trzecia nierówność, a właściwie dwie w jednym zadaniu, są następujące. Wskaż rysunek, na którym przedstawiony jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych x spełniających jednocześnie nierówności. I pierwszą z tych nierówności mamy taką. 0 jest mniejsze od 7 minus 3x. No i drugą za chwilę się zajmiemy. Najpierw rozwiązujemy tą pierwszą, czyli dodajemy do obu stron 3x i mamy po lewej 3x jest mniejsze od 7. Dzieląc przez 3 obustronnie otrzymam x mniejsze od 7 trzecich. W takim razie to jest pierwsze i na razie nic z tym nie robię. Teraz przepiszę sobie drugą. 7 odjąć 3x jest mniejsze lub równe niż 5x minus 3. I znowu więcej x'ów mam po prawej stronie, więc te 3 z lewej przeniosę, dodając 3x, mam 7 mniejsze lub równe 5 plus 3 to będzie 8 x'ów odjąć 3. Dodam sobie teraz trójkę. 7 dodać 3, 10, mniejsze lub równe 8x, dzieląc przez 8, x większe lub równe 10 ósmych. Odwracam, x większe lub równe, bo paszcza w stronę x, 10 ósmych po skróceniu to będzie 5 czwartych. I teraz chciałabym obydwa te rozwiązania zaznaczyć na jednej osi liczbowej. Czyli interesuje mnie, gdzie x są mniejsze od 7 trzecich, ale jednocześnie x większe lub równe od 5 czwartych. No to sprawdźmy pierwszą odpowiedź. Tutaj mamy x większe niż 7 trzecich, czyli nie pasuje do naszej pierwszej nierówności, a odpada. Teraz w drugim mamy x mniejsze od 7 trzecich, bo od 7 trzecich idziemy na lewo i większe lub równe 5 czwartych, no to od 5 czwartych na prawo i domknięte, bo jest większe lub równe. W takim razie prawdopodobnie jest to odpowiedź B, bo obydwa warunki są spełnione. Przy 7 trzecich kółeczko jest puste, bo było tylko mniejsze niż 7 trzecich. Kółeczko pełne przy 5 czwartych, bo tutaj było większe lub równe 5 czwartych. I na tym kończymy rozwiązywanie, bo tutaj obydwa warunki są spełnione. Mam nadzieję, że to jest jasne. Kolejna nierówność, tym razem bez wykresu, i mamy największą liczbą całkowitą spełniającą nierówność 1 szósta minus x większe lub równe 2 trzecie x plus 4 Jest liczba. No i teraz znowu trzeba wskazać tą największą możliwą, ale my sobie to rozwiążemy. Skoro mamy dwa mianowniki, szóstkę i trójkę, to musimy zastanowić się, pomnożenie przez jaką liczbę usunie nam i szóstkę, i trójkę. Trójka to byłoby za mało, bo nie usunie szóstki, czyli mnożymy obie strony przez 6. Co nam to daje? 1 szósta razy 6 to jest po prostu 1, czyli 1 odjąć. X razy 6 to będzie 6x, większe lub równe. 2 trzecie razy 6 to jest 12 trzecich, czyli 4x i 4 razy 6, 24, czyli plus 24. Teraz więcej xów dodatnich mam na prawej stronie, więc dodaję 6x, mam 1 większe lub równe. 4 plus 6 to będzie 10x plus 24, odejmując 24 od obydwu stron. 1 odjąć 24 to będzie minus 23, większe lub równe od 10x. Dzielę obie strony przez 10, x mniejszy lub równy minus 2,3. Odwróćmy to sobie, x z dzióbeczkiem tym razem mniejsze lub równe od minus 2,3, czyli interesują nas wszystkie liczby, które od minus 2,3 leżą, mają być mniejsze lub równe, czyli na lewo. Na lewo od minus 2,3 i szukamy największej możliwej z nich. No to minus trójka leży zaraz za tą liczbą, minus 3 jest tu, minus 2 będzie przed nią, dwójeczka to w ogóle na plusie i trójka tym bardziej, więc już wiesz, że twoją liczbą, która leży w tym przedziale, to jest liczba minus 3 i taką odpowiedź zaznaczamy. I ostatnia nierówność na dzisiaj, <clears throat> taka podwójna nierówność, jakiej jeszcze nie rozwiązywaliśmy. Wskaż rysunek, na którym jest przedstawiony zbiór wszystkich x spełniających warunek. 11 jest mniejsze lub równe 2x minus 7, mniejsze lub równe 15. Te nierówności wcale nie są takie trudne. Po prostu chodzi o to, żeby doprowadzić ten środek, gdzie jest x, do najprostszej postaci. Co robimy? Najpierw do obydwu stron, a właściwie do wszystkich trzech, dodajemy siódemkę. Czyli zobacz, 11 dodać 7 to jest 18, mniejsze lub równe 2x, tutaj minus 7 plus 7 zlikwidowało się i 15 plus 7 jest 22. Następnie dzielimy wszystko przez 2 18 na 2 to jest 9, mniejsze lub równe. Tutaj x, tutaj mniejsze lub równe 11. Jaka jest odpowiedź? To są wszystkie xy, czyli wszystkie liczby mniejsze lub równe 11 i większe lub równe od 9. Ty musisz to przeczytać od środka, czyli od x. To nie jest nic innego, jak po prostu x leżące pomiędzy dziewiątką a jedenastką. A x leżące pomiędzy dziewiątką a jedenastką są zaznaczone tutaj, pomiędzy dziewiątką i jedenastką. Odpowiedź prawidłowa to odpowiedź D. Mam nadzieję, że te nierówności są dla Ciebie jasne i nie będą już stanowiły problemu w arkuszu maturalnym. Życzę powodzenia za Twoje przygotowania i jeżeli coś mam wyjaśnić, czegoś nie rozumiesz albo przygotować jakiś filmik, który Ci pomoże w przygotowaniach, to koniecznie podziel się wrażeniami w komentarzu do tego filmu. Zapraszam serdecznie do kolejnych pigułek i do usłyszenia.